Maj powolutku dobiega do końca, a to oznacza, jak co miesiąc, że będziemy wysyłać wasze karty do gradingu, do CGC oraz do PSA. Ja nazywam się Red z kanału Poke Collectibles, a jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków takiego formatu, to nie zapomnijcie o tym, żeby zalajkować ten filmik, zasubskrybować kanał oraz zostawić komentarz na dole pod filmikiem. A ja zachęcam was gorąco, żebyście zostali z nami do samego końca tego odcinku, ponieważ mamy naprawdę gorące perełki, którym warto się przyjrzeć. Tak więc nie ma dalej co przedłużać, zaczynamy! Zanim przejdziemy do głównego kontentu dzisiejszego filmiku, chciałbym z góry podziękować wam wszystkim za to, że z waszą pomocą udało się nam stworzyć nową markę, jaką jest marka EliteGuards, czyli marka skupiająca się głównie na akcesoriach dla kolekcjonerów kart TCG oraz sportowych. W chwili obecnej posiadamy w naszym portfolio koszulki zwykłe, koszulki typu pull tab, card savery długo wyczekiwane, tak, są już dostępne, więc można zamawiać oraz, moi kochani, top loadery. Wiele miesięcy naszej ciężkiej pracy udało nam się zrealizować kolejny duży projekt. Będziemy z biegiem czasu również wrzucać kolejne produkty, więc jeżeli chcecie zakupić nasze produkty, właśnie zapraszamy do nas, do sklepu internetowego. Link znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. A dla tych, którzy chcą współpracować B2B i szukają fajnych produktów na sklep, również zapraszamy do kontaktu z nami na naszej stronie internetowej, którą znajdziecie, słuchajcie, tutaj, czyli www.eliteguards.pl. Dobra, czas najwyższy przejść do głównego kontentu tego filmiku, jakim jest przyjrzenie się nadesłanych kart do PSA oraz do CGC. Począwszy od PSA. Tak więc zaczynamy od karty Krzysztofa i od razu mamy grubego bangera, jakim jest Umbreon z dodatku Terastal Festival EX i mamy dwie karty od Patricksona, Flareon EX z Prismatica oraz Vaporeon EX również z Prismatica. Kolejną osobą jest Headhunter z dwoma kartami, między innymi Ceruledge oraz Exeggutor. I mamy kartę od Marcina S. Jest to Marill Illustration Rare z Paldea Evolved i przejdźmy ponownie do Headhuntera, który wysłał większą ilość kart, między innymi Charizarda, który dosyć mocno, jeżeli chodzi o tą kartę, zyskał na wartości na przestrzeni ostatnich paru miesięcy, więc w ogóle bardzo fajnie widzieć swoje card savery u naszych widzów w ich kartach. Bardzo, bardzo miłe uczucie, jeżeli chcecie zapytać mnie o zdanie. Mamy kolejnego Pikacza Również metalowy z dodatku Celebrations, kolejny Pikachu Celebrations i mamy, słuchajcie, Armarouge, o ile się nie mylę, chyba Surging Sparks, ale mogę się mylić. Mamy, słuchajcie, kartę Chansey z Twilight Masquerade, mamy Mew z dodatku Paldean Fates oraz mamy, słuchajcie, Mismagiusa, również z dodatku Paldea Evolved. Kolejną osobą jest Paweł ZSW z trzema kartami. Mamy Charizarda EX z dodatku Obsidian Flames. Mamy Galvantula EX z dodatku chyba Stellar Crown oraz Fuecoco również z Paldea Evolved. Kolejną osobą jest Adrian z dwoma kartami, między innymi Salamence EX oraz mamy Rayquazę V. Jeżeli również i ty chciałbyś gradować swoje karty, czy w CGC, czy w PSA, to serdecznie zapraszam cię do skorzystania z oferty naszego sklepu internetowego, przy pomocy której możesz właśnie wysłać swoje karty do gradingu. Tym bardziej, że my z Poke Collectibles jesteśmy jedynym w Polsce autoryzowanym dealerem CGC. Tak więc więcej informacji znajdziecie na dole w opisie pod filmikiem. Następnie mamy kartę od Ośmiała. Jest to jedna karta z dodatku Fusion Strike, jest to karta Mew, VMAX i mamy 10 chyba kart od Surego. Między innymi piękny Pikachu with Grey Fell Hat. Mamy żelatynkę z Lost Origin, Charizarda z dodatku 151, jest Gastly, Illustration Rare, Temporal Forces, mamy Machampa z dodatku Astral Radiance, Charizard, Paldean Fates, z tego samego dodatku również Bąbelkowy Mew, mamy jeszcze Starmie, Astral Radiance, Pikachu, VMAX, oczywiście z Redem w tle. I na zakończenie mamy Charizarda z dodatku Shiny Treasure EX. Następną osobą jest Morgunow z dwoma kartami, między innymi mamy Wailorda oraz mamy piękną kartę z ery Sun and Moon, karta Solgaleo Lunala GX z Lili. Uff, po prostu co za banger! Kolejną osobą jest Omnibrax z czteroma kartami. Mamy tutaj chińską kartę z Pikaczem oraz z kapitankiem Mantyk Illustration Rare. Jest kolejna chińska karta z Pokemon Horizons oraz ponownie Marill Illustration Rare Paldea Evolved. Następnie, słuchajcie, przygotujcie się na konkretne bangiery z 99, ponieważ wjeżdża base set i to naprawdę spora ilość zachowanych dobrych kart w dobrym stanie. Z base setu mamy nawet Charizarda, OG Charizard, słuchajcie, z 90.
99, tak jest, Wizards of the Coast. Mamy Blastoise'a, jest i Alakazam, również Holuwa, mamy Venusaura, jest piękny trio, Mewtwo oraz mamy Ninetalesa. I kolejną osobą jest Łapuch, który wysłał jedną kartę. Jest to Tyranitar. Mamy kartę Pawła ZSW, Gastly Illustration Rare. Mamy Articuno, którego wydropił Xeo u nas na box breaku oraz ostatnią kartą, którą będziemy wysyłać w tym miesiącu do PSA, jest karta Quentinki, czyli Groudon Illustration Rare z dodatku Paradox Rift. Dobra, czas najwyższy przyjrzeć się tym razem kartom, które wysłaliśmy do CGC. A trochę tych kart jest, więc również zacznijmy. Mamy kartę Piotra CH Arwenik. Mamy dwie karty od Łukasza G, między innymi ta piękna Lugia z dodatku Silver Tempest oraz Gastly Illustration Rare. Następnie mamy większą ilość kart należących do Laury. Mamy Eevee z dodatku Twilight Masquerade, Glaceon z dodatku Prismatic Evolutions, mamy Pikachu V z dodatku Lost Origin, Mew z Crown Zenith, Gardevoir, Paldean Fates, mamy, słuchajcie, Articuno z Journey Together oraz Palkia V-Star również z Crown Zenith. Następnie mamy dwie karty od Emila, między innymi Galariański Moltres, jest to Black Star Promo Sword and Shield z puszek z Crowna oraz mamy Flareona z dodatku Brilliant Stars jako karta Trainer Gallery. Następnie mamy jedną kartę należącą do Wojtka, jest to karta sportowa Lamina Yamala i mamy trzy karty od Emila, również są to karty sportowe. Mamy piękną kartę, którą wydropiliśmy w zeszłym roku. Jest tylko dosłownie paręnaście kart chyba, o ile się nie mylę, takich na świecie. Jest to bardzo, bardzo rzadki misprint. Dwie takie karty w ogóle zostały wydropione u nas na breaku z ETB-ków, to znaczy z mystery packów, które były, a te boosterki były zawarte wcześniej w ETB-kach, więc jest to tak zwany Texture Only Error, bardzo, bardzo rzadki error i takie karty jak najbardziej również grade'uje CGC, więc oby dyszka, bo naprawdę te karty potrafią mocno trzymać na wartości. I mamy, słuchajcie, kolejną kartę Bruno Fernandesa. Następnie mamy trzy karty od Sebastiana, Darkrai V-Star z dodatku Crown Zenith, z tego samego dodatku mamy również Deoxysa V-Star oraz kartę promocyjną, jest to tak zwany box topper.
Iono's Kilowattrel. Następnie mamy parę kart od Karola C, który wysłał również ciekawe karty. Mamy tutaj polskie karty z Diamentu i Perły, Infernape Holo, mamy Torterę Holo i mamy, słuchajcie, rosyjskiego Ursaringa i mamy Snorunta, również rosyjskiego i Mea coś tam, nie pamiętam, jak ona ma Maleta, Mael, jakoś tak. Maloetta, o, Maloetta, dokładnie. I mamy, słuchajcie, z Paradox Rift Illustration Rare Garbodora i pięknego Pichu. Naprawdę cudowna karta. Jest to zwykła komonka, ale naprawdę cudowna karta, tak więc trzymam kciuki, żeby noty były jak najwyższe. Kolejną osobą jest Jas, który wysłał 5 kart. Mamy tutaj Lillie's Clefairy, a mamy Pikacha, również Black Star Promo, kolejna Black Star Promo Charizard z Ultra Premium Collection Boxu 1 oraz drugi tutaj nam się trafił. I mamy jeszcze, słuchajcie, Squirtla z dodatku Stellar Crown. Bardzo ładnie. Kolejną osobą jest Kuba. Z jedną kartą mamy tutaj Glaceona z V-Star Universe, dokładnie Special Alt Rare. I mamy ponownie Headhuntera, który wysłał no, całkiem, całkiem kozackie karty. Między innymi Charizarda, tego z dodatku Paldean Fates, mamy Ceruledge, Illustration Rare, Chansey, mamy kartę Yu-Gi-Oh! I mamy, słuchajcie, drugą kartę również Yu-Gi-Oh! I mamy Pidgeota, Special Illustration Rare z dodatku Obsidian Flames. Następnie mamy Surego, ponownie był w PSA, teraz jest CGC, 10 kart. Mamy Tatsugiri, Illustration Rare, Fraxure, Illustration Rare, mamy Cresselia, Illustration Rare, ponownie Saubuxa, Illustration Rare, mamy Squawkabilly, Special Illustration Rare, Tinglu EX, Special Illustration Rare, mamy Kecleona, Illustration Rare, Mienshao, Illustration Rare, Pinsira, Alt Rare oraz mamy Zeraorę. Również piękna, piękna karta. Kolejną osobą jest Don Kamil, który wysłał karty z Magic the Gathering, Vandal Blast i mamy, słuchajcie, Deadpoola, I moi drodzy, mamy japońską kartę Drowziego, o ile się nie mylę. Tak, to jest Drowzee. I mamy trzy karty od Doraka, między innymi Lufkę, Monkey D. Luffy. Jest to lider w Alt Arcie. Mamy kartę sportową Johna Stonesa oraz mamy Pikachu EX w dodatku Prismatic Evolutions. I przechodzimy, słuchajcie, do większej ilości kart należącej do Kromki. Między innymi bardzo ciekawy misprint, spójrzcie na to. A mamy tutaj początek karty, końcówkę karty należącej do innego Pokemona. A tutaj również bardzo śmiesznie ucięte, więc ciekawy, ciekawy off-center. A z Horsea jest i również Gardevoir EX. Mamy, słuchajcie, Greavarda, Illustration Rare. Ponownie Drowzee, tym razem wersja angielska, jest to Scarlet Violet Base, Mesprit Illustration Rare, mamy Tatsugiri Illustration Rare, Bianca's Devotion Special Illustration Rare, bardzo, bardzo piękna, śpiąca królewna Ens Zoroark EX w dodatku Surging Sparks, nie, nie Surging Sparks, pardon, z dodatku Journey Together, Arceus V-Star, Mewtwo V-Star, Zamazenta V, Galarian Gallery oraz, słuchajcie, mamy na sam koniec Houndooma z The Glory of Team Rocket jako alt rarkę. Następnie mamy kartę od Marcela. Jest to Persian, którego również wydropiliśmy u nas na breaku. Bardzo, bardzo ładny drop. Dwie karty od Perla, które również zostały wydropione u nas na breaku, między innymi właśnie z Crimson Haze, ten Greninja, Articuno z dodatku Journey Together oraz mamy, słuchajcie, trzy karty od Grubego, między innymi Cassiopeia, Espeon, świeże dropy, bo wczorajszego breaka, Master Ball, Espeon, to w ogóle była ciekawa sytuacja, bo w jednym booster boxie z Terastala mieliśmy i SAR-kę oraz Master Ballkę z Espeona. To jest naprawdę prawdopodobieństwo, że coś takiego leci, jest dosyć znikome. I mamy ostatnią kartę należącą również do Perla, również z Terastala i również z wczorajszego breaka. To jest właśnie Sylveon Terastal Festival EX. I to by było na tyle, tak więc będziemy wysyłać wasze karty i trzymamy za was wszystkich kciuki, żeby oceny były jak najwyższe. Buziaczki i widzimy się w kolejnym odcinku.